Jest sobota, szóstego sierpnia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, czas na losowania. Trwa lato i trwa loteriada. Do wygrania jest tysiąc atrakcyjnych nagród, a wśród nich sztabki złota, rowery elektryczne, zegarki sportowe i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum sześć złotych i zarejestrować kod na stronie loterii. Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto lub Lotto Plus za minimum sześć złotych na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na jeden z trzech milionów zakładów Lotto. Loteria potrwa do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szczegóły na stronie w w w kropka loteriada kropka p l. A wczoraj w Bytomiu w Eurojackpot padła wygrana drugiego stopnia, warta prawie trzy miliony dziewięćset tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcy. W Multi Multi do wygrania jest nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Wystarczy postawić na grę z plusem za dziesięciokrotną stawkę i wytypować dziesięć liczb. Trzymam kciuki i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. czterdzieści sześć, czterdzieści, dwadzieścia trzy, szesnaście, osiemnaście, sześćdziesiąt dziewięć, czterdzieści osiem, siedem, siedemnaście, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, trzynaście, osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści trzy, dwanaście, dwadzieścia pięć. Liczba dwadzieścia pięć jest plusem. Ze wszystkich gier Lotto najłatwiej wygrać w Mini Lotto. W lipcu padło aż dwadzieścia siedem piątek, w tym jedna warta prawie trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Pora wejść do gry.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby. czternaście, trzy, dwa, dwadzieścia jeden, czterdzieści dwa. Los Kaskady kosztuje tylko dwa złote i daje aż dwie szanse na wygranie ćwierć miliona złotych. Żeby zdobyć taką wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na swoim losie. Pora poznać te liczby. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. siedemnaście, dwadzieścia trzy, siedem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia dwa, czternaście, cztery, dwadzieścia cztery, trzynaście, dwadzieścia jeden, szesnaście. Wygraną w jednej grze można powiększyć o dwa miliony złotych w superszansie. Wystarczy tylko trafić wszystkie cyfry w aktywowanym siedmiocyfrowym numerze. W drugim dziś losowaniu padły następujące cyfry. dziewięć, zero, dwa, dwa, siedem, dwa, siedem. Gratuluję wygranych. W Ekstra Pensji codziennie do zdobycia jest pensja warta pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Można grać o większą pensję, wystarczy tylko zwiększyć stawkę. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. siedem, dwadzieścia cztery, dziesięć, sześć, dwa. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba dwa. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji gra się o sto tysięcy złotych premii w Ekstrapremii. Te pieniądze wypłacane są od ręki. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć razy cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. cztery, dwadzieścia, trzy, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba cztery. Przed nami najważniejszy punkt programu – losowanie szóstki w Lotto. Dziś za trafienie tych sześciu liczb można wygrać ponad dwa i pół miliona złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów i zapraszam na losowania Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. trzydzieści trzy, czterdzieści dwa, dziewiętnaście, siedem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem. A teraz zapraszam Państwa na losowanie Lotto Plus. czterdzieści siedem, czterdzieści dwa, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, jedenaście, dziewięć. Przypominam, że na lotto kropka p l oraz w aplikacji mobilnej można grać w większość gier Lotto. Wystarczy mieć internetowe konto gracza. Wieczór w Studiu Lotto dobiega końca, ale już zapraszam na jutro na godzinę czternastą na losowania Multi Multi oraz Kaskady, które poprowadzi dla Państwa Marcin Mańka. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania sto siedem.